Witamy w Energy Gaz Polska. Przedstawiamy Państwu Audi A cztery jeden osiem Turbo o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Pod maską założyliśmy instalację K M E Nevo i pokażmy poszczególne elementy tej instalacji. Tam na dole widzimy reduktor K M E Gold wraz z filtrem fazy ciekłej. Mamy filtr fazy lotnej. Wtryskiwacze pod obudową. I pokażmy jeszcze komputer od instalacji. Tutaj przy akumulatorze. Przejdźmy dalej. Przełącznik klient sobie zażyczył z prawej strony. Niestety nie widać go, jest za ciemno. Wlew gazu oczywiście pod klapką, przy wlewie benzyny. Zbiornik oczywiście zamiast koła zapasowego. Teraz pokażemy. Zbiornik o pojemności pięćdziesięciu trzech litrów. Zasięg na tym zbiorniku mamy około trzystu sześćdziesięciu kilometrów, tak więc bardzo dużo. Powiedzmy coś jeszcze o kosztach użytkowania tego auta. Auto benzyny pali około jedenastu litrów, gazu będzie paliło około dwunastu, tak więc na każdy tysiąc kilometrów oszczędzamy aż dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Koszt instalacji wynosi dwa tysiące osiemset złotych, a zwrot następuje po dziewięciu tysiącach kilometrów. Dziękujemy i zapraszamy na montaż do Energy.